Zaczęło się całkiem niewinnie. W sobotni wieczór siedzieliśmy z moim przyjacielem Karolem, oglądając mecz i narzekając, że w naszym życiu nic się nie dzieje. On zawsze miał szalone pomysły, ale tego się nie spodziewałam. Wiesz co? Założę się, że nie przejdziesz się jutro po galerii handlowej w piżamie, ale nie byle jakiej, w tej twojej skąpej różowej, co wygląda jak bielizna z komedii romantycznej. Zamarłam. Zwariowałeś? Sto złotych i nagranie pamiątkowe, odparł z uśmiechem. Powinnam była odmówić, ale alkohol, nuda i jego prowokujący ton zrobiły swoje. Następnego dnia z duszą na ramieniu ubrałam się w tę nieszczęsną satynową piżamkę. Cienkie ramionczka, krótkie spodenki i kapcie z króliczkami. Włożyłam kurtkę, ale tylko do wejścia do galerii. Potem ją zdjęłam i zaczęło się przedstawienie. Pierwsze spojrzenia bezcenne. Ludzie patrzyli, jakbym właśnie uciekła z sypialni prosto do sklepu z elektroniką. Jeden facet o mało nie wypuścił z rąk kubka z kawą. Nastolatki szeptały między sobą i robiły ukradkowe zdjęcia. A ja, udając pełen spokój, chodziłam między półkami i pytałam sprzedawcę. Przepraszam, ma pan może coś, co pasuje do mojego outfitu? Po kilku minutach zauważyłam Karola. Siedział w kawiarni z telefonem w ręku, nagrywając całe zajście. Gdy mnie zobaczył, wybuchł śmiechem tak głośno, że zwrócił uwagę wszystkich wkoło. Ludzie, ona naprawdę to zrobiła! Krzyczał, pokazując na mnie. Wtedy stwierdziłam, że pójdę na całość. Usiadłam naprzeciw niego, poprawiłam ramionczko i powiedziałam: sto złotych poproszę i może jeszcze kawę. Zasłużyłam. Film z tego zakładu rozszedł się po sieci. Karol twierdzi, że powinnam zacząć karierę influencerki odważnych wyzwań. Ale ja wiem jedno. Nigdy nie lekceważ kobiety w skąpej piżamie, jeśli w grę wchodzą zasady zakładu.